3 miesiące, pół roku, a może całe życie? Odpowiedzi na to, ile czasu trwa nauka programowania, jest tyle, ile osób, które programowania się uczą. Jednak powinny być jakieś generalne wyznaczniki, prawda? Cześć, z tej strony Krzysiek, a dzisiaj porozmawiamy o tym, ile czasu zajmuje nauka programowania. Zapraszam. Pytanie o czas nauki programowania pojawia się bardzo często, zarówno pod naszymi webinarami, jak i filmami. Jest to oczywiście całkowicie zrozumiałe, dlatego że osoby początkujące, które nawet już podjęły decyzję, że chciałyby się zacząć uczyć programować, stają przed morzem informacji, w którym jest bardzo łatwo utonąć. Rozumiemy oczywiście, że pytacie dlatego, że chcecie wiedzieć, ile czasu ze swojego życia musicie potencjalnie wygospodarować na to, żeby zostać programistką lub programistą, ale musicie też zdawać sobie sprawę z tego, że to trochę tak, jakby zapytać, ile czasu trwa wybudowanie domu. Duży ma być? Chcecie basen? Gdzie budujemy? Z jakich materiałów? No i oczywiście, czy schody na piętro mają być jedno, dwu czy trzybiegowe? No i co z belkami spocznikowymi? Zmiennych jest bardzo wiele, dlatego trudno jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Nawet jeżeli postanowimy użyć paru scenariuszy, co zrobimy w tym filmie, to jeszcze zawsze pozostaje tak zwany czynnik ludzki. Każdy z nas uczy się w innym tempie i w inny sposób. Postarajmy się jednak zrobić jakieś wstępne założenia, które ułatwią nam planowanie przyszłości. Zakładam, że chcesz zostać junior developerem X, gdzie X tam wstaw dowolną technologię. A właśnie, no bo cel nauki programowania też będzie w pewien sposób definiował, jak szybko niektórych rzeczy się oczywiście nauczysz. Właśnie dlatego z naszego doświadczenia ludzie często wpadają w jeden z trzech takich stereotypów. Pierwszy to jest nauka programowania dla przyjemności. Zazwyczaj takie osoby poświęcają około 5 godzin tygodniowo na naukę. No i ciężko określić w ich przypadku, jak długo będą się uczyły, ale oczywiście dalsze rady też ich będą dotyczyć. Drugi to jest taki, w którym ktoś chce dołożyć już umiejętności programowania czy umiejętności kodowania na przykład w Pythonie do obecnej swojej pracy. Taka osoba poświęca zazwyczaj między 10 a 15 godzin tygodniowo. No i trzeci to jest wtedy, kiedy zdecydowanie najbardziej popularny wśród naszych kursantów, to jest wtedy, kiedy ktoś chce totalnie zmienić swoją karierę i zostać programistą. Taka osoba musi poświęcić między 15 a 25 godzin tygodniowo. Teraz najważniejsze, sposób nauki. Z naszego doświadczenia wynika, że są dwa czynniki, na które powinni zwrócić uwagę początkujący programiści.
Po pierwsze jest to systematyczność, a po drugie nauka od razu praktycznego programowania. Systematyczność nie oznacza, że będziecie się uczyć 8 godzin dziennie każdego dnia, bo oczywiście każdy by wysiadł przy takiej ilości wiedzy, ale na przykład jeżeli planujecie te 15 godzin tygodniowo rozłożyć sobie na 7 dni, no to jeżeli każdego dnia spędzicie po 2 godziny na nauce programowania, to będziecie mieli zdecydowanie lepsze wyniki niż osoba, która poświęci 15 godzin w sobotę na przykład. Oczywiście należy pamiętać, że wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy potrzebujemy jakiejś przerwy i tak na dobrą sprawę jest bardzo dużo badań, które wskazują, że przerwa jest niezbędna do tego, żeby tą naukę utrwalić. Dlatego istotniejsze jest z punktu widzenia nauki, żebyście każdego dnia chociaż trochę spróbowali posiedzieć nad nowym tematem, którego próbujecie się nauczyć, niż żeby zajechać się w 2 miesiące i potem liczyć na to, że będą niesamowite wyniki. Jeśli chodzi o praktyczne podejście do programowania, to bardzo często w naszych materiałach powtarzamy to jak mantrę. Żeby nauczyć się programować, musisz programować. Nie czytać teorię, która oczywiście jest potrzebna na samym początku, nie oglądać tutoriale, które są pewnie przydatne, ale pochłaniają bardzo dużo czasu, ale faktycznie usiąść i kodować. Przy takim praktycznym podejściu do programowania zdecydowana większość naszych kursantów osiąga najlepsze wyniki i dlatego takie podejście rekomendujemy. Następną radą byłoby, żeby uczyć się właściwych rzeczy. Obecnie w internecie oczywiście jest dostęp zarówno do bezpłatnych, jak i płatnych materiałów, których jest totalnie zatrzęsienie. Mówię o tym w tym filmie. I tu właśnie wchodzą bootcampy. Chcecie mieć pewność, że uczycie się tego, czego pracodawcy wymagają właśnie w usystematyzowany sposób? Bootcampy właśnie często są tak pisane. Jeśli nie chcecie się uczyć czegoś totalnie w powietrze albo zorientować się po paru tygodniach, że uczycie się tego w powietrze, to mogą być po prostu dobrym wyborem. Dobra, zapytacie, to ile w końcu? Uczę się codziennie, uczę się z dobrych źródeł, uczę się praktycznie. Ile czasu zajmie mi ta nauka? Jeżeli uczysz się 5 godzin tygodniowo i raczej dla przyjemności, to zakładam, że nie chcesz być junior developerem X. Wtedy, tak jak wspomniałem, będzie bardzo ciężko określić, ile czasu zajmie Ci nauka konkretnej technologii. Czasem tempo tej technologii może wyprzedzić Twój proces nauki. Jeżeli masz między 10 a 15 godzin tygodniowo, to cały proces powinien Ci zająć między 9 a 12 miesięcy. Oczywiście zależy od technologii, zależy od osoby, zależy od tego, w jaki sposób się uczycie, ale powiedzmy, że to są uśrednione dane. 9 do 12 miesięcy, tyle trzeba liczyć przy 10-15 godzinach tygodniowo. Jeżeli planujesz zdecydowanie bardziej agresywne podejście do tematu i naukę na pół etatu, czyli te 15 do 25 godzin tygodniowo, To wtedy proces dotarcia do poziomu juniorskiego według naszych szacunków powinien zająć między 5 a 6 miesięcy. Oczywiście mówimy tu o samej nauce, a jeszcze wypadałoby oczywiście przygotować portfolio, zrobić CV, przygotować się do rozmów rekrutacyjnych. Tak, nie trudno się domyślić, że przy przebranżowieniu jest całkiem sporo pracy. Jednak pamiętajcie, że nie jesteście pierwszymi ludźmi, którzy chcą to zrobić. Sporo osób to zrobiło i zostawiam link do filmu, który to udowadnia. Warto też wspomnieć o tym, że jeżeli chcecie być dobrym programistą i otrzymywać awanse, a przy okazji też podwyżki, to w zasadzie nigdy nie przestaniecie się uczyć. Więc ogólna odpowiedź na to, jak długo trwa nauka programowania, faktycznie brzmi całe życie. Mam nadzieję, że ten film dał Wam trochę informacji o tym, jaki przedział czasowy musicie zarezerwować na to, żeby zostać programistami. Zostawiam tutaj po bokach gdzieś, zostawiam inne filmy, które mogą Wam się spodobać. Dzięki za wysłuchanie dzisiaj. Jeżeli macie pytania, to zostawcie je w komentarzach pod spodem i do zobaczenia w następnym filmie.